Remember, the Force will be with you, always.
Siemano, z tej strony Komin i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. W poprzednim odcinku mieliśmy lekkie problemy z włączeniem tych stacji przekaźnikowej, no ale w, myślę, że w tym odcinku już nie będzie takich problemów i wszystko pójdzie zgodnie z planem. A na dzisiejszy odcinek zap- zaplanowałem tak, tutaj na naszej mapie galaktyki te cztery klocki chciałbym dzisiaj zdobyć w, w dzisiejszym odcinku, bo nie zdobywaliśmy jeszcze żadnych takich cyberklocków. No i później oczywiście główny cel fabularny sobie przejdziemy. Więc tutaj jest pierwszy. I co tu trzeba zrobić? Tu, tu mogę podnieść to. I są tutaj dołączone do tego, do tego klocka jakieś cztery te kabelki, powiedzmy. I jakbym zrobił tak, to co się stanie? O, czas jest, chyba muszę tak to zrobić. Jeszcze pięć sekund, dawaj, dawaj, ostatni. Jest, dobra, mamy to. Taka z-, z-, zręcznościowa, trochę minigra. No i klocek jest nasz. Brawo. Łebski bokser. Misja ukończona. To lecimy tak. Kolejny klocek. Chwila, na mapie w tą stronę. Jezu, tysiąc dwieście jest tych klocków. Wow. Tu chciałem iść? Mm, wyświetlę mapę. Chcę sobie wyświetlić map-, wyświetlić tego mapę. Tak, tutaj chciałem iść, dobra, to są te trzy klocki. Teraz tak, tędy trzeba przejść chyba. Teraz tu. I klocek powinien być... O, tu jest klocek. Zamknięty. Tak, tu są czerwone te. Zaraz obmyślimy, co tu trzeba dokładnie zrobić. Bo trzeba to jakoś aktywować, żeby to chyba z-, z-, zamieniło się na, zie-, na zielone. Ale tak tego nie zrobię. Tutaj coś może? Jak zniszczę to? Też nie. Tutaj, o, coś mam tutaj. Podnieś. Okej. Nie tak chciałem to chyba zrobić. A potrzebuję innej postaci. A nie, ta, ta jest dobra.
Albo nie. A tą potrzebuję. Zamień. Uuu, gdzie ona teraz jest? Taki w kapturze. Nie, to jest ten. Nie, jednak nie. Przecież jeszcze F stroje. O, ten. I go wybierz. Dobra, i teraz co? Jak... Mam tylko dwie postacie, to jak ja mam wziąć inną? Chcę wybrać tą. Teraz tą. Jak kliknę spacja zamień. Z tym. O! Dobra, zmieniłem się. No i teraz co? Jak się zmieniłem? Chyba nic. Mogę tutaj coś zrobić. Ale tu potrzebuję innej postaci w ogóle. To chwila, może R dwa D dwa nam się nie, nie, nie pod, nam jest niepotrzebny na razie. To go zamienimy. Nie, wstecz. Sterowanie jest trochę dziwne. Tych, zamienianie tych postaci. I to byli ciemna strona? Nie, tam była potrzebna ci ciemna strona chyba. Tego, tego klocka chyba nie zdobędziemy niestety. Dobra, trudno. To po, pójdziemy po jakiś następny. Więc tak, tu jest ślepy zaułek, tutaj. Tu, tutaj. I dobra, i tym korytarzem. I tu jest zaraz kolejny. Dobra. Pociągniemy za dźwignię. A tu jest jakieś hasło trzeba. Tu jest siedem. Kwadrat, znaczy prostokąt. Takie trzy linie. Może coś w tym też będzie na pewno. O, jest, to jest. Mm, siedem i trzy linie, dobra. Ja teraz tylko do siódemki przejść. Jest, mamy to. Dobra, taka pro-, prosta zagadka była. Przyjemna. Mamy Basta Business. Klocek zdobyty. Teraz lecimy po kolejny. Już chyba ostatni z tych wszystkich czterech.
Chwila, jeszcze raz. To sterowanie trochę tą mapą jest oporne. Myślę, że mogli to lepiej wymyślić trochę. Ale się nauczę. Wyświetl mapę, dobra. To tego nie, tego nie możemy, to tego jeszcze zdobędziemy, ten jeszcze zdobędziemy. Ustaw jako cel, dobra. Klocek jest tutaj. Cyk. Jaka tym razem zagadka na nas czeka? Tu musimy coś znowu przenieść. Czyli trzeba zamienić te, tego Jedi na... Na Jedi trzeba zamienić. Dobra, jest. Przytrzymujemy. Tutaj nie. Tu nam coś pokazuje. Okej. Okay. I co teraz? A tu jest jeszcze jedna skrzynka. A tą też mogę przenieść. To chwila, weźmy tą górną na razie. Przenieśmy ją sobie gdzieś. Na przykład tutaj. Teraz tą. I teraz tą nie mogę przenieść, ja nie mogę. Nie wiem dlaczego. A gdzie jest klocek? Klocek jest u góry. A, dobra, czyli tak, dobra, jednak muszę, zbud muszę zbudować powiedzmy takie schody do tego klocka. Kamera się tu słabo obraca. O, jest, dobra. To może spróbujmy jeszcze tego jednego, który nam nie, który nam nie wyszedł. Którego żeśmy nie, nie potrafili zrobić. I on jest tutaj. A tu jest jeszcze jeden. To sobie po niego też pójdziemy. Cyk. Będzie pięć klocków w tym odcinku. Okej, tu jest kabel.
I tu jest niby. Coś z tym trzeba zrobić. Może to zniszczę? Jednak nie. Może to? Też nie. Ewidentnie idzie kabel z tej strony na to. Mm. Tu raczej nie nic. Coś w tym pomieszczeniu, tu, tu coś się świeci. Jednak też nie to. To? Też nie. Zniszczę wszystko, zniszczę na, na razie wszystko. O, właśnie. Dlatego chciałem zniszczyć wszystko, bo coś się jednak kryło. Dobra, tam jest ta powłoka. Ta powłoka gotowe. I co nam się tutaj wyświetliło? Coś z tamtej, z tamtej strony. Naciśnij E. Nie to. Tylko na chwilę się na, na zielono się, się tylko na chwilę świeci. Na czym to ma polegać? Okej, może ten pierwszy. Potem ten drugi, dobra. Ten jako pierwsze. To. To jako drugie. Nie to. Ja już, za, już zapomniałem, co tam było jako drugie. To jako czwarte? Nie. Chyba tak, to jako czwarte było. Czyli to jako czwarte. Dobra. To jest dobrze. I teraz jeszcze to, to tylko zmienić na... Zaraz zobaczymy. To jest dobrze. A to? I dobra. Nie to. Nie to. Jest, dobra. Mamy to. Fajna zagadka, fajna zagadka. Dobra. To myślę, że jeszcze cztery klocki albo pięć są wystarczające i polecimy już sobie główną misję robić.
Cyk. Tutaj. I lecimy do głównej misji. I zobaczymy, co, co nas czeka dzisiaj. Musimy przygotować śmigacz śnieżny do Luka do walki. Dobra, R dwa D dwa. Znowu powłoki. To na spokojnie. Jest zrobione.
Świetnie! To silnik naprawiony, ale jak chcemy latać, potrzeba i nowego skrzydła.
Nowe skrzydło. To może z tego się robi nowe skrzydło? Nie. Może z tego też nie. Ja zmienię sobie tylko postać. To się świeci coś, że mogę chyba to zniszczyć. Jest, mamy skrzydło. Jest, zamontujemy je sobie. Działa.
Gotowe! Czas się stąd zabierać, Artur!
I oczywiście rozpoczynamy poziom szturm na bazę Echo.
Widzimy maszyny kroczące. Stacja Echo, Pretty A.
Czyżbyśmy znowu latali statkami powietrznymi? Może tak.
Biegiem, biegiem!
Robi się naprawdę gorąco. Jak dla mnie ciągle jest ziąb. Tutaj Łotr dwa. Mamy trochę jakby zmarzniętych A T S T i szturmowców.
No, czyli cztery T trzeba pokonać, cztery T. Cyk.
Zrozumiałem, Łotr dwa.
Próbują zniszczyć nasz generator zasilania. Zatrzymaj te A T S T.
H T S T.
Nieźle, Luke, ale to był dopiero początek.
O, dostałem chyba.
Nie przerywajmy.
To niedobrze, że dostałem. Gotowa, zniszczony.
Ten generator zasilania musi być w pełni sprawny, żeby zasilić B sto pięćdziesiąt Planet Defendera. To jedyna broń dość potężna, żeby uszkodzić ten nadciągający niszczyciel.
Oho, Star Destroyer.
No bo tu widziałem te i to jest na jakieś zadanie dodatkowe. O, ile tego biegnie.
Dziesiątkę!
Tutaj. Dawaj do góry. Ciężko się tym steruje, bo to strasznie ma duży ten, duży, powiedziałbym, że czułość, że tylko lekko myszką skręcam, a to już całe się obraca.
Mam cię!
Jeszcze tamten.
Uuu, świetna robota, eskadro Łotrów!
Brawo.
Luke, musisz zatrzymać te maszyny kroczące. Baza długo nie wytrzyma.
To już koniec. Nikt nie zdoła nas ocalić. Nie martw się, Tripio. Zajmiemy się tymi A T A T. Zobaczysz. Dobra, chłopaki, trzymajcie się blisko.
Strzelamy w niego.
Musimy powalić te maszyny. Przyłóż swoją linę z harpunem.
Zaraz go rozwalimy. Na spokojnie. Wys- o, przyciągają mu nogę. Miał go chyba, chyba niby powalić. No co jest, myszką trzymam prosto, a ten... A, a on mi tak lata. Śmiesznie. No co jest? Jak to lata? O, mini zestaw. O, ale fajnie. Jest. Okej. Chyba tak. A, trzeba go... Dobra, już rozumiem. No i się wywaliłem. Ej, to nie jest takie proste sterować tym. Jeszcze raz. Wywal się. Bo nie wyszło. No weź to zniszcz. Brawo, mini zestaw. Nie tak szybko, nie tak szybko. To nie jest takie proste. Q.
Potem on za bardzo... Nawet nie dotykam A W D S, tylko myszką i on sam leci nawet. No dobra, jest, mamy to. Udało się.
Świetnie, Luke.
Udało się! Dobrze, że to koniec.
Aha, jeszcze trzy.
Luke, odbierasz mnie? Robi się tutaj coraz gorzej, a idą do nas jeszcze trzy kroczące.
To fajnie.
Musisz się ich pozbyć.
To niedobrze.
Przedwczesna radość, Wedge. Szykuj się!
Okej, robimy to jeszcze raz. Cyk. Hop. Znowu go zawiązujemy wokół. Już mi lepiej idzie na szczęście.
Nie mogę patrzeć.
Hop. Jest, mamy to.
Być może zdołam przetrwać.
Czyli jeszcze dwa zostały.
Nie bądź taki zdziwiony.
O, nasze szanse nie są zbyt spore.
Ten tutaj za, za bardzo się zbliża, tutaj go zaatakuję jako pierwszego. Cyk. Kroczące. To są A T A T.
Tak trzymaj, Luke.
Mamy to chyba. Jest. I jeszcze nam został ostatni. Gdzie on jest? Tutaj. Atakujemy. Trzeba ich po prostu podstępem wyeliminować. Bo są za bardzo opancerzone. Cyk. Jeszcze tutaj to. I gotowe.
Wysłać sygnał do ewakuacji.
Zaraz! Czy to jest Darth Vader?
O, no dalej, to już.
I do transportowców.
Ratuj się kto może!
O, słuchajcie, tu Solo. Startujcie już, nie dostanę się tam. Zabiorę ją stąd sokołem. Ruchy!
A, a, ale dokąd idziecie? Wracajcie!
O, i koniec poziomu. Pięknie. Czyli idealnie. Tak myślałem, że będzie czas odcinka. Te klocki, poziom. Elegancko. Ile monet? O, niestety nie ma pra- prawdziwego Jedi'a. Wyzwania jakieś zrobione? Niestety. Zero. I mini zestawy chyba tylko jeden. Nawet dwa. Dobra. Dwa to spoko.
Starczy marnowania czasu. Idziemy do Sokoła, już!
Więc co, ja się z wami tutaj żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka.
Jest nadal w hangarze?
No i co?
No raczej nie w stołówce.
Do zobaczenia w przyszłości. Cześć!